Witam serdecznie, kochani. Zrobimy czytanie z odpowiedzią na pytanie, czy żałuję Waszego rozstania. Mamy tutaj czwórkę kielichów, która pokazuje takie znużenie relacją, brak zaangażowania, taką obojętność, tak? Ale również moment refleksji. Wasza osoba może nie doceniać tego, co miała, co miał i dopiero po czasie zauważyć wartość relacji. Często właśnie tęsknota jest wyznacznikiem miłości, więc ta osoba być może potrzebuje tego czasu, żeby zrozumieć. Um, sugeruje karta również, że um, ta osoba może nie zdawać sobie sprawy z tego, co traci, dopóki Was nie straci. Um, Trójka kielichów pokazuje energię towarzystwa, spotkań, przyjaciół, flirtów, takiego lekkiego podejścia do relacji. Być może ta osoba po prostu lubi flirtować, nie szuka stałego związku i wskazuje to na to, że próbuje zająć się czymś przyjemnym, otacza się ludźmi, żeby zagłuszyć własne emocje. Niekoniecznie głęboki żal, ale raczej taką ucieczkę w zabawę czy też lekkie relacje. Czwórka denarów pokazuje potrzebę kontroli. Twoja osoba trzyma się tego, co znane, nie jest chętna do otwierania się emocjonalnie. Może ciągle trzymać się wspomnień bądź poczucia tego, że moje niekoniecznie potrafi wyrazić, tak? Czyli um, z jednej strony chce być w relacji, a z drugiej strony czuje się przytłoczony, przytłoczona. Tutaj jest jakieś takie przywiązanie, ale i zamknięcie. No i siódemka kielichów pokazuje iluzje, marzenia, wspomnienia, wyobrażenia o tej relacji. Może cię idealizować albo wracać myślami do ciebie. Natomiast to, ten sposób nie jest realistyczny. To jest bardziej takie zamykanie się w tych iluzjach. Ta osoba woli marzyć, aniżeli skonfrontować z tobą. I też nie do końca wie, czego chce, tak? Bo tutaj widzę, emocje są rozproszone. Więc tak, na pewno w pewnym sensie żałuje rozstania, ale nie w sposób prosty czy otwarty. Ja tutaj widzę taki żal pomieszany z zagubieniem, z brakiem świadomości, co z tym zrobić. Ma w sobie ogromny żal, ma tęsknotę, natomiast zamyka się w sobie, nie dopuszcza refleksji zbyt głęboko. No i ta osoba na pewno próbuje przykryć towarzystwem innych ludzi to, że na przykład tęskni. Na pewno żałuje, ale nie potrafi tego przepracować, ani nie przyzna tego otwarcie. Tu mamy taki żal podszyty zamętem, on jest tłumiony, nie do końca świadomy. To raczej nie jest osoba, która jest zdolna się zaangażować, tak? Ta osoba potrzebuje bodźców zewnętrznych, potrzebuje rozrywki, a niekoniecznie stabilizacji. Może warto dać sobie spokój.